Walk like I built this town. Step so light, I barely touch the ground. Everybody wants to know how. Brick by brick, I put 'em in the ground.
This is what I live for. This is what I live for. This is what I live for. This is what I live for.
No hej, witajcie kochani, bardzo serdecznie, Shevaral z tej strony The Forest, The Forest, w którym jest ciemno jak w dupie. Kochani, patch 0.50, patch 0.50, nie będę się dużo rozpisywał, nie będę, znaczy rozgadywał na ten temat, tak? Nie będę jakoś nadzwyczajnie wam opowiadał, co tam się stało podczas tego patcha, ponieważ stało się tak naprawdę niewiele. Stało się bardzo, ale to bardzo niewiele. Ej, liście, dobra. I teraz tak, ja chcę mięsko włożyć tam, to na pewno. I... O, uwaga! O! Ej! Na zdrowie, Shevaralu. Dziękuję, Gryzonie. Tak właśnie powinno być. Ja kicham, wy mówicie mi na zdrowie. Ała, ażem jebnął. Ała. Nie, bo mam bubę na tym, na dłoni i od wewnętrznej strony i strasznie boli. Generalnie jakoś nie jestem nieodporny na ból, ale no cholera, takie małe gówno najbardziej boli. Dobra, kochani, więc tak, siądźmy sobie tutaj nad naszym ogniskiem. Może usmażmy jakąś kiełbaskę. Nie, dobra. To mi nie jest potrzebne. Mamy ognisko. Możemy co najwyżej jeszcze do ogniska dorzucić. Proszę bardzo. Co by był większy płomień. I teraz tak, patch 0.50 przyniósł nam następujące zmiany. Zmiany... Jakie zmiany? W optymalizacji, nic więcej. Kurwa, czego wy się spodziewaliście, tak? Kochani, 14 jest 14 grudnia ma być otworzone... <laughs> Mają być otworzone drzwi nasze sekretne, które są na dnie krateru. Czekaj, ja je pokazywałem? Nie pamiętam, czy ja w końcu doszedłem do tych drzwi, że pokazałem wam te na dole tam w kraterze, czy nie. Nie wiem. Ale chyba nie. Niemniej jednak na pewno je zobaczycie, bo ja już... Ja sobie przygotuję wszystko. Przed 14 grudnia na pewno zrobię Odcinek, który de facto będzie wycieczką w głąb znowu krateru. Tak więc możecie spodziewać się tego dnia. Ja w ogóle jedną rzecz wam powiem. Zaraz pewnie zacznę. O, moja kobieta właśnie skończyła pracę. Mhm, dobra. Teraz tak, poczekajcie, ja muszę stąd wyjść, ja muszę stąd wyjść. Terminarz. 14 grudzień, kiedy to wypada? No jaka dupa, 14 grudzień wychodzi w środę. No i co ja w tą środę zrobię? Przecież to powinno być co najmniej na weekend, a nie teraz, kuźwa. No dobra, niemniej jednak ja sobie wcześniej nagram właśnie zejście do krateru. Nagram sobie dojście do tych drzwi, tak? I po to, ażeby 14, żebyście wy już wiedzieli, że ja jestem pod tymi drzwiami, że ja już czekam, jak milion innych osób na YouTubie, prawdopodobnie, wiecie, z odpalonym tylko, nawet jeszcze nie odpalonym, ale z przyciskiem, który de facto już się tak trzęsie, znaczy z przyciskiem, z palcem na przycisku, nad przyciskiem, który tak się trzęsie delikatnie, żeby odpalić nagrywanie w momencie, jak tylko wybije godzina 12, czyli nastąpi 14 i zassasz jak najszybciej ten patch, to w tym momencie, żeby poleciał frap, żeby to uploadować szybko na YouTube'a i że być pierwszym, nie? Który pokaże, co się dzieje, że nie wiem, znajdzie Timiego, albo znajdzie jakiegoś profesora Oaka i Pokemony, albo znajdzie, nie wiem, co tam jeszcze może znaleźć. Dużo rzeczy można znaleźć za tymi drzwiami. Tak więc spoko luzik. Spoko luzik, kochani. Będziecie po prostu o tym poinformowani. Uno momento. Dobra. Są rzeczy ważne i ważniejsze, nie? Wiem, ja się staram omijać takie rzeczy jak pisanie podczas nagrywania, aczkolwiek, no mówię, tu jest taka sytuacja, a nie inna, że muszę to zrobić, tak więc no niestety. No, tak więc mówię, na pewno zobaczycie u mnie, co tam się dzieje, co tam się kryje, jakie cuda kija wiunki na coś... Cuda wianki na kiju miał być, a trochę mi się ten omskło, jeśli chodzi o język. Ty, czy wy w ogóle cokolwiek widzicie? Nie. Chyba, wydaje mi się, że nie. A ja zaraz mam fajny patent na ten. Na to zimno. Zrobię mianowicie tak, zrobię... Czekaj, jak ty to mi mówiłeś, mój kochany Gryzoniu? To jest tak, to jest tak. Tak. Tak, tak. I mogę się ogrzać, prawda?
No fajnie, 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 fajnie. Fajnie. To faktycznie to znika. Widzicie, ogrzewam się. Jeden z gryzoniów oczywiście posłużył mi radą i teraz wiem, że jeżeli marznę, a nie mam możliwości odpalenia takiego... O, jakie mam sandałki tutaj. O. A to mi się wydaje, że ja powinienem te furbutsy ubrać. No, jeżeli nie mam możliwości odpalenia ogniska, bądź nie mam po prostu potrzebnych rzeczy na ognisko, no to mogę sobie spokojnie zrobić to w ten sposób. No, tak więc dobra, zbieramy kamienie, no bo kamienie to jest nasz żywot. Ja jakoś nie ogarniałem ostatnio gry, nie wchodziłem tutaj. Nawet powiem wam szczerze, nie chce mi się sprawdzić teraz aktualności poradników, czy się coś tam zmieniło. Niech to zostanie już na takim etapie, jak jest. Nie wiem też, kiedy jest następny patch, chociaż de facto powinienem był sprawdzić, bo dosyć długo, standardowo, no, jak się czeka na odpalenie The Foresta, to jednak tam się trochę w tym menu spędza czasu. No i mogłoby być o wiele lepiej, no, jeśli chodzi o tą kwestię optymalizacyjną, no ale dobra. Nie ma co kombinować. Kochani, kamienie będą jeszcze przez następne kilkadziesiąt odcinków. Chyba że zdecyduję się, znaczy no, zdecyduję się na pewno, ale pytanie właśnie. Nie wiem, jak seria The Forest będzie wyglądać po 14 grudnia, bo co, jeżeli ja pójdę do... Teraz skupcie się i posłuchajcie. Jeżeli ja pójdę na przykład do krateru, tak, otworzę te drzwi, a tam będzie wielka bomba atomowa i czerwony kanibal, który naciśnie przycisk, bo wkurzy się, że Donald Trump został prezydentem i co? I wysadzi wyspę i będzie game over? To jest cholera, wiecie, to nie jest taki hop siup. A, dla tych, którzy nie oglądają Farming Simulatora, <clears throat> no to mam informację, że prosiłbym, szanowni klienci Shevarala, bardzo prosiłbym o napisanie kilku serwerów do gry Rust, ponieważ ten serwer, który przez ostatnie 20 minut gry mojej w Rust użyłem, był delikatnie rzecz mówiąc jebnięty. Nie, ale na serio to mówię, dajcie mi jakieś linki do serwerów, znaczy linki, nazwy serwerów, generalnie, które są warte polecenia, bo jakiś na oficjalnych nie chcę grać, a wiecie, chcę taki pokazać typową zajawkę właśnie w Ruście, czyli na czym ta gra polega, a nie jakieś bezsensowne zabijanie, kurczę, bieganie za sobą i no po co to? Ale to po co?
Wstajemy. Wiem, wstajemy, zaraz usnę, jasna dupa, no ale co poradzę. Już jeszcze ten nagram dla was ten odcineczek i pójdę sobie. Nie, oni chyba tu nie przyjdą, nie? Bo oni gdzieś tam pobiegli w dół. No i pójdę sobie w końcu do łóżeczka, do ciepłego, do podusi mojej. I się przykryję. Jezus Maria. Już to będzie cudowne. Dobra, nie podpalam, nie podpalam, bo nie jest mi to potrzebne. Zaraz akurat będzie jasno, nie będzie już ciemno, tak więc ile my mamy? 119 kamieni, no jeszcze trochę to czekam. A, swoją drogą, pytałem się, skąd ja mam tyle patyków, czy wy możecie wiedzieć? I po prostu, co ja bym bez was zrobił? Co ja bym bez was zrobił? Po prostu wy tak jesteście... O tobie mówię, no. Masakra, baby. To jest miazga, co w tym momencie zrobiłaś, nie? No ale dobra. Idę w te miejsce. Tak, wiem, że miałem budować tutaj, ale mam w dupie to. Idziemy, bo chcę akurat sprawdzić, czy to, co jedna z moich gryzonic podpowiedziała, jest prawdą. Myszki Shevarala. No, w każdym bądź razie idziemy, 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 ponieważ był motyw, że budowałem w moim domku na jeziorze, tam, wiecie, jakieś stojaki, stojaki, chuje, muje, dzikie węże, między innymi na strzały i na kości. I może tego nie skończyłem. I może tego nie skończyłem, dlatego mi pokazuje tyle patyków, dlatego mi pokazuje jakieś logi, 11 logów, nie, 11 logów to może być akurat tutaj, ale leavesy, 7 leavesów, to tu jest akurat zbagowane coś. No i co? No i dobra, no. No idziemy zaraz tutaj. No Jezu, człowieku, sapiesz, jakbyś co najmniej 10 metrów przebiegł. Bez przesady, tam nawet ja tak nie sapię. Tutaj... <coughs> To ja nie wiem, czy ja wam to pokazywałem, czy nie, ale popatrzcie, fajna zajawka, nie? Taki po prostu. Murek, bo, znaczy, no tak, taka dróżka, bo dróżka, nie? Żeby tutaj, no okej, no tutaj kanibale mogą zeskoczyć, ale tu mi nic się nie stanie. Nie zepsują mi tego, bo na dole, no tak naprawdę mogą mi co najwyżej, nie powiem co zrobić.
Ale... Dobra, no ale... Przejdźmy tam. Bo jesteśmy bardzo blisko. Jezu, jak ja dawno tu nie byłem. I słyszę jeszcze gdzieś kanibala. Ale gdzie? Otóż być albo nie być. Oto jest pytanie, które stawiają przed sobą tysiące kanibali rodzących się na tej wyspie. Kanibal jest kanibalem i kanibal jest też wegetarianinem. Kanibal wegetarianin nie ma w ogóle sensu przeżycia tutaj. Nie ma, tak jakoś. Nieważne. Nie wiem, o czym mówię. Ależ piękne to jest po prostu. Te moje chore. Dobra. Tutaj mam pełne wyposażenie. Tutaj w sumie mogę sobie zapisać. Jak mi wywali grę, to się wkurzę. Nie, dobra, jest ok. Jest ok. Tutaj mogę sobie siedzieć. Idę dalej. Tu stojak mam pełny. Tu mam... To dlaczego to jest zniszczone? Co mnie ktoś od dołu atakował? Nie wiem. Idziemy sobie tutaj. Tu mamy zrobione. Tu też mamy zrobione. Okej, tu wszystko się zgadza. Tu też się wszystko zgadza. Ależ ja to wymyśliłem, nie? Cholera, powiem wam nie. Naprawdę, z tego domku i ogólnie z tych takich ścian działowych jestem dumny. W końcu to wygląda jak normalny domek, a nie takie kurde proste coś. No i dobra, składzik. Da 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 da. Jesteś boska. Dobra, kochani, ja to już mam gotowe. Ja to sobie na szybko dokończę. Czy ja coś tu jeszcze mam? Nie, oprócz tego, że skóry królika oddałem. No to dobra, to idziemy po patyki. Bo mamy tych sticksów tylko 47, więc nie jest to jakoś mega dużo. Ty, tam jest moja ta. Widzicie to? O motherfucker. Dobra, idziemy po patyki. Idziemy po patyki, bo nam jest dobrze z patykami. Io, io, io. Dobra, dwa patyki są. Powiem wam, że od tego się już tam jakiś jebnięty idzie, walnięty znaczy się. Nie, no ja tak nie mogę tu pracować. Tu widzę już sporo tych odrosło drzew. God damn it. Słyszę cię! Mendo mała. Dobra. 13 patyków, mogę jeszcze dwa. Bo chyba 15 mogę, prawda?
A ty hamidło, ty. Nie, dobra, idę stąd. Idę stąd. Nie, to nie to. Patrzcie, pokażę wam jeszcze jedną rzecz. Pamiętacie, że liczba leków, które tutaj była, było 10, prawda? Macie teraz 5. Tu było 8, macie maksymalną ilość 5. Meds Plus to samo, Energy Mix. Widzicie to? Widzicie po prostu to, ile ja jestem stratny? To jest masakra. 5 Energy Mixów. A miałem ich ponad 60. I generalnie zobaczcie, Chicoria 10, Aloe Vera 8, Marigold 8. To jest tragedia. To jest po prostu tragedia. To właśnie zrobił ten patch. Miałem ponad 1000 aloesików. I co? I gówno. I już mam teraz tylko tyle. To jest po prostu dramat. To jest dramat tak bardzo dramatyczny, że aż bardziej dramatyczny nie może być. I szlak mnie jasny po prostu trafił i no niestety, no to są właśnie zalety patcha. Ole żeś przegiął. I na cholerę ci to było. No po prostu na cholerę. No, tak więc to zrobił patch 0.50 i powiem wam szczerze, że w tym momencie to mi się tak, może nie tyle, że odechciało grać, ale naprawdę straciłem respekt do tej gry. Bo ja nie po to zbierałem to tyle czasu, chomikowałem, nie używałem, żeby później się dowiedzieć, że nagle ktoś, wiecie, zniwelował moje jakieś tam zapasy do sztuk 5, nie? No to jest śmiech na sali. To jest śmiech na sali, tak być nie powinno, kochani. Tak być nie powinno. Po prostu. Tak być nie powinno. No ale nic nie poradzimy. Czekam na ten 14. Idę cholera znaleźć tego Timiego i piździe skończymy tą serię, co? Tak, wiem, że nie będziecie zadowoleni. Wtedy to by moja oglądalność spadła do zera praktycznie, no. Tam by tylko najtrwalsi widzowie zostali. No, ale nie, no. Powiem wam, że tragedia. Powiem, tragedia. Masakra, masakra, jak to mój mówił kierownik były regionalny w jeden z marketów, w którym pracowałem. On zawsze to masakra, masakra, bo on był Francuzem, nie? No i tak, wiecie, sacre bleu, nie? Masakra, masakra, no. No i masakra, no i masakra. Teraz ma masakrę, bo został zwolniony. <laughs> Czy podobno sam odszedł, ale wiecie, jak to jest na stołkach, nie? Znaczy wy nie wiecie, ale starsze osoby wiedzą. Jak ktoś odchodzi z własnej inicjatywy tak nagle, jeżeli wcześniej deklaruje, że kocha tą pracę i w ogóle chuje moje dzikie węże, no to to jest, wiecie. Ręka rękę myje, no po prostu. Co ja mogę mówić? Wezmę sobie gulne soczku, ale mnie łapy bolą. Nie wal! Że co, proszę? No. Co chciałem powiedzieć? W ogóle mam znowu fazę na soczek, ale nie na taki zwykły soczek, bo pomarańcze i ananas z Tymbarka. Ananas z zasady lubię, tak? Wiadomo. Po ananasie słodki... Dobra, nieważne. Ale ten... Nos, ale pomarańcz i ananas, kuźwa. Kuźwa, to jest takie po prostu połączenie. Kabrycha mówi ci, że to jest takie połączenie. Masakra. 25. Dobra, myślę, że uda mi się to spokojnie dokończyć. Halo, halo. Halo, halo, panie Gimper. Za halo to tam w mordę walą. No, no, no. Nie, bo zaraz posądzicie mnie ten, że coś kombinuję, że coś próbuję, wiecie, ten tego, nie? Nie. Prawda jest taka, że jestem za miły na to miejsce, jakim jest YouTube. To ja jestem za miły na to miejsce. No, tak więc pochwalcie się. Możecie się pochwalić. Śmiało, kochani, ja będę na to czekał. Ja naprawdę będę na to czekał. Ile straciliście marigoldów? Na szczęście kloty jeszcze można mieć nadzwyczajną ilość, ale podejrzewam, że w patchu 14 grudnia może to się zmienić. Powiem wam jeszcze coś. Wiecie, co jest najlepsze? <coughs> Najlepsze jest to, że to taka zmiana. Ej, halo, ja chcę się napić. Ta zmiana, którą wymusili twórcy odnośnie tych lekarstw, pokazuje tak naprawdę, że jednak The Forest to jest The Forest i to jest survival. My, mając arsenał leków, tak jak ja na przykład, nie boimy się walki z kanibalami. To były istne rzeźnie, prawda? Pamiętacie? Cholera, tyle kanibali, co tutaj głowy straciło, to była masakra, tak? Później kolejna sprawa. Czekajcie, niech ja sobie tu wejdę. Kolejna. No, goddammit. Kolejna sprawa. Wycieczki jakieś po jaskiniach. Co to dla nas? No, brawo, inteligentnie. No nie gadaj, że mi jedno.
No ja pierdzielę. Dobra, tu wszystko jest. Jedna gałązka jaśminu, jasna dupa. No, a teraz tego nie ma. Znaczy teraz też to będzie, ale może być większe jolo tak naprawdę, czyli... A może nam się uda, może nam się nie uda. Jak nam się nie uda, no to rozchylmy uda, ale... Co ja mam z tymi udami ostatnio? Nie wiem. Jakiś taki... Tak... Nie wiem. Nie wiem. Jakoś tak wyszło. No i... Sticksy. 2 na 5. Dobra, nie. To my sobie weźmiemy wszystkie te sticksy, żeby mieć je 5 na 5. Ponieważ chcemy mieć komplet. Słyszę cię, ale nie widzę, mój drogi kanibalu, i mam nadzieję, że nie zrobisz mi właśnie tego. Gin, śmieciu. Odrąbię ci łeb. Nie. Nie, bo znowu mnie posądzicie o rage. Gdzie wy naprawdę mnie nie widzieliście mnie wkurzonego. Oj, nie widzieliście. To jest masakra. I chyba nigdy nie zobaczycie, naprawdę. To mnie ciężko wyprowadzić. Ciężko wyprowadzić z równowagi, naprawdę. Dobra. Zaraz chyba skończę to. I nic mi w końcu nie będzie się świecić. Poza tymi głupimi logami i roksami. Ale to tak ma być. Roksy mają się świecić, jak najbardziej. Dyk, syk, no dawaj, dawaj, dawaj. O. Dobra, idziemy tędy, tu, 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 cyk, cyk, cyk. No i dobra. 4 patyki. 4 patyki. Kochani, myślcie. Myślcie, gdzie to może być. Pewnie jakieś ognisko, co? Że gdzieś dałem już te patyki i będzie dupa teraz. No ale dobra. Wracamy z powrotem do mojej zimowej twierdzy. Tam sobie zasejwujemy i zakończymy tą grę. A w zasadzie odcinek, co ja mówię, bo grę jeszcze nie kończymy, nie? O, jak mało. Jesteśmy świadkami wspólnej wycieczki rodziny kanibali. Wybrali się na poranny jogging, ponieważ muszą spalić nadwornego króla, którego upolowali chwilę temu. Jaki z tego morał? Dbajmy o kondycję, bo kondycja jest mega istotna. Ponieważ jeżeli zostaniesz na bezludnej wyspie, możesz paść ofiarą takiego właśnie kanibala. A taki właśnie kanibal w pierwszej kolejności zje kobiety, dzieci i grubasów, którzy nie potrafią nawet 5 metrów przebiec. A jaki z tego morał? Szanuj grubasa, bo może kiedyś uratuje ci życie. No, tak więc Takie tam moje pierdzielenie. Jezu, jak mi się teraz głos zrobił. Jaki mi się teraz głos zrobił. Ja aż mi ten głos świdruje moją głowę i świdruje. I wam też pewnie tak świdruje się w głowie, prawda? I pewnie zastanawiacie się, co ja naćpałem się, czego ja się naćpałem dzisiaj. A ja wam powiem, jestem naćpany miłością i szkieletem, nie? <clears throat> Dobra, jesteśmy mega blisko już. Jesteśmy mega blisko już mojego serca. Dobra. No i teraz mnie denerwuje to, bo Energy Mixa chcę sobie cyk, cyk. Nie tak. Energy Mix. To. Cyk, cyk, cyk. O. No i tak będę, kurczę, to tracił, no. To jest bardzo niedobra zmiana, moim zdaniem na minus, no ale dobra, no. Bardziej realistycznie przynajmniej tędy jest. No jest to duże. Jak ja bym miał obudować to całe, to bym chyba musiał opiździeć, naprawdę. Czekajcie, tutaj. C. Nie wywal mnie, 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 dobra. Jest gitara. Kochani, zasejwowałem to już. Mamy dzisiejszy odcinek za sobą, tak więc mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, pamiętajcie, zostawcie łapkę w górę, zostawcie komentarz i udostępniajcie moje filmy dalej. Pozdro, Shevaral. Hej, hej!